Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki w takiej czapeczce, dlatego że razi mnie słońce i dlatego obraz na Państwa ekranie może być trochę dziwny. Ale za to widzą Państwo z tyłu bizony, które znajdują się przy parku w Kurozwękach oraz przedstawiciela bydła szkockiego. Zdaje mi się, że to też tam powinien być widoczny. Ale chcę powiedzieć o pewnej audycji, którą słuchałem wczoraj wieczorem w Trójce. To była dyskusja na temat Ukrainy, no i na temat tych polityków, którzy są znani z tego państwa, czyli na temat pani Tymoszenko, na temat pana Juszczenki, czyli na temat pomarańczowej rewolucji, która kilka lat temu miała tam miejsce. No i na temat pana Janukowycza, obecnego prezydenta, który wtedy został odsunięty od bycia prezydentem, no bo uznano przy pomocy takiej międzynarodowej tak zwanej opinii społecznej, że te wybory się źle odbyły, no i zostały anulowane, no i pan Juszczenko został prezydentem wtedy w wyniku tej takiej zmasowanej akcji świata zachodniego. I my w tej akcji, nasze państwo brało tam wtedy czynny udział. No pamiętają Państwo, że do Ukrainy na tą pomarańczową rewolucję jeździli pan były prezydent Kwaśniewski, były prezydent Wałęsa i inni politycy. Pan Janusz Korwin-Mikke wtedy, w tym roku, kiedy ta rewolucja pomarańczowa miała miejsce na Ukrainie, to przestrzegał przed takim postępowaniem i mówił, że jest to głupota, że to jest mieszanie się w wewnętrzne sprawy Ukrainy i że wcale nie jest pewne, czy ci politycy, którzy tą pomarańczową rewolucję robią, to są ludzie uczciwi, w pełni uczciwi, no i w ogóle czy to będą dobrzy politycy dla dobra Ukrainy, no i w ogóle też dla dobra całej Europy, <laughs> dlatego że Ukraina jest naszym sąsiadem, no czyli dla dobra naszego również. Pan Korwin-Mikke wtedy wskazywał na to, że pan Juszczenko ma związki z takimi pogrobowcami band UPA, które już wtedy gloryfikował, z którymi się spotykał. No i potem jak był prezydentem, to wiedzą Państwo, że popierał ten nurt taki UPA, jeżeli chodzi o historię Ukrainy, który nam się bardzo źle kojarzy, dlatego że bandy UPA wymordowały wiele tysięcy naszych rodaków na Wołyniu, w takiej rzezi wołyńskiej w czasie II wojny światowej. No więc, proszę Państwa, wtedy głos pana Korwin-Mikke był takim głosem wołającego na puszczy, dlatego że ci nasi politycy no, na wyścigi tam jeździli do tej Ukrainy, na tą pomarańczową rewolucję, na ten Majdan. I pan Korwin-Mikke wyglądał wtedy na człowieka niespełna rozumu, który odłącza się od stada i głosi coś przeciwnego niż wszystkim jest oczywiste, że jest prawdą. No ale okazuje się, że to pan Korwin-Mikke miał rację. Gdyby Państwo pogrzebali w starych artykułach jego z tego okresu, to Państwo mogą tam te jego poglądy znaleźć. Ja zresztą w jednej z książek, w której mamy zbiór felietonów pana Korwin-Mikke, to chyba zaraz Rusofoby w odwrocie. Mam tą książkę, tylko nie przy sobie, więc nie mogę jej pokazać. To Państwo znajdą jakieś artykuły na ten temat. No ale wspominam o tym dlatego, że ta dyskusja wczoraj mnie trochę zdziwiła, dlatego że podobne poglądy, <laughs> jak pan Korwin-Mikke te kilka lat temu, głoszą obecnie i polscy politycy, i polscy dziennikarze, dlatego że w tej audycji w Trójce to nie była gloryfikowana ani pani Juszczenko, pani Tymoszenko, ani pan Juszczenko, ani nie był potępiany jakoś specjalnie pan Janukowicz. No po prostu ci dziennikarze, ci politycy, którzy brali w tej audycji udział, wyrażali pogląd, że ci wszyscy ludzie są jakoś tam umoczeni w różne finansowe afery. Na przykład sprawa gazu na Ukrainie, że jest strasznie drogi, że ten kontrakt, który zawarła pani Tymoszenko, no nie wiadomo, czy jakieś łapówki brała, no to tam nikt ją tą za rękę nie złapał z tych dziennikarzy, ani z tych polityków, którzy brali udział w tej audycji, no ale wszyscy mówili, że ten kontrakt rzeczywiście jest dziwny, że ten gaz jest tam strasznie drogi, strasznie drogo jest to kupione. Oraz przypominali, że ta pani już wcześniej była w różne afery tam jakoś zamieszana. Także no, przypominano także, że ci wszyscy politycy to nie byli jacyś kryształowi ludzie, którzy się wzięli znikąd, ale to byli wszyscy politycy, którzy działali na tej scenie ukraińskiej od wielu lat i robienie z nich takich bohaterów, jakichś takich niewinnych aniołków w czasie tej pomarańczowej rewolucji, no to była po prostu jakaś fikcja i paranoja. No i okazało się, że pan Korwin-Mikke miał znowu rację. A teraz jeszcze inny temat, proszę Państwa, poruszę, jeżeli sobie przypomnę, o czym tu chciałem jeszcze Państwu powiedzieć, ale być może zrobię to w następnym odcinku, bo tak będzie lepiej.